Ej, hola, hola, ja mam dopiero 14 lat i nie zamierzam decydować o czyimś lesie.
Weź się przymknij. Mnie się wydaje, że coś w tym jest, no bo ja przestałam się bać.
A ja w pewnym momencie byłam milsza niż jestem na co dzień.
A dlaczego my to znaleźliśmy niby?
Ej, oddajmy to i będzie po sprawie.
Ej, ale ja tego nie mam. Czemu wszyscy patrzą się na mnie?
To kto niby?
Oddam go Nikodemowi. Chwila, gdzie on jest?
Gdzie on zniknął?
Wlazł na drzewo czy coś?
Ale ja nic nie rozumiem.
Nikodem, tam jest! Nikodem, co się stało?
Zniknąłeś, pani Ewa cię szuka i wszyscy w sumie.
No powiedz coś.
Znaczy, oddałem ten amulet.
Co oddałeś? O czym on mówi?
Oddałem amulet.
Co to jest amulet? Ja nie znam takich trudnych słów.
Nikodem, jesteś. Co ty tutaj robisz?
Przywracam dobrego ducha lasu.
Dzięki tobie wszystko wróciło na odpowiednie tory. Dziękujemy ci za przywrócenie dobrego ducha lasu i oddanie amuletu.
Halo, Marysia. Słuchaj, śniło mi się takie coś, że byliśmy na jakimś obozie, w jakimś lesie i w ogóle jakieś czarne postacie, jakiś amulet. Coś ty byłaś też tą postacią, Agnieszka, Basia chyba, Lana? Ale serio ci mówię, no.
No naprawdę. I taki bardzo realistyczny był ten sen.